Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Moi drodzy, powiem Wam, że ostatnio jak przeczytałem o tych, jak przeczytałem ostatnio o tym, że, o tym, że chcą wysuwać te tak zwane alkotubki, to powiem Wam, poczułem się trochę zmieszany. Moi drodzy, ja nie śledzę, ja nie śledzę wiadomości, mediów i tak dalej, tak regularnie. Więc pierwsza moja reakcja, kiedy się dowiedziałem, że w ogóle istnieje coś takiego jak, tak, że istnieje coś takiego jak e, tak zwane alkotubki, to moją reakcją było dosłowne zdziwienie, że w ogóle coś takiego istnieje, moi drodzy. I w ogóle, i w ogóle wam powiem, że nie wiem, kto wpadł na taki pomysł, dlatego, e, dlatego że moi drodzy, e, dlatego, że te, dlatego, że te tubki, jak później widziałem zdjęcie i tak, później widziałem zdjęcie, przeczytam nagłówek, to powiem wam, to bardziej mi się skojarzyło mi się z tym, z, z, z takim musem dla dzieci, z takimi musami owocowymi, które często dzieci jedzą. I powiem wam szczerze, że e, znaczy ogólnie rzecz biorąc, podobno to już, to już, to już w ogóle było wprowadzone z pół, pół roku temu albo, albo więcej, już nie pamiętam, nie pamiętam, ale już to od dawna funkcjonowało, tak? Tylko że moi drodzy, tylko że moi drodzy, to jest też tak, że, e, że teraz, znaczy teraz w ogóle chcą, e, nie wiem, zakazać tych alkotubek, coś takiego. Zresztą nie powiem wam dokładnie, dlatego że ja tak naprawdę jak widzę jakiś artykuł, to najczęściej czytam tylko i wyłącznie nagłów, nagłówek, tak? Więc nie jestem osobą zbyt dobrze poinformowaną, ale, ale, ale moi drodzy, teraz chyba są bardziej poważniejsze tematy niż, niż to, że, niż to, że ktoś, że ktoś alkotubki, to, że ktoś alkotubki tak zwane wypuścił na rynek, które de facto w ogóle, jak spojrzałem się na to, to, na, to naprawdę przypominał mi taki typowy mus dla dzieci, albo też jest taki, też jest, te, też jest taki, taki firmy Go, taki tak zwany chyba żel proteinowy też właśnie też do jedzenia. Nieważne, ważne jest to, że to mi się kojarzyło, mi się właśnie jak zobaczyłem to zdjęcie tych tubek, skojarzyło mi się właśnie z musem dla dzieci. I ktoś, ktoś, kto, umówmy się, umówmy się, moi drodzy, że najczęściej się nie czyta tego składu z tyłu, co jest napisane. Nie czyta się tego, tak? A też sam widzę po sobie, że często też biorę coś, biorę coś w ogóle nie czytając, co to jest, tylko widzę coś, co wygląda jak tubkę z musem owocowym i to biorę. Więc dużo ludzi tak robi, że nie, że nie czyta tego, co w, co w tym składzie, co w składzie jest. A w ogóle, moi drodzy, teraz chyba są poważniejsze sprawy niż, Teraz są poważniejsze chyba sprawy niż jakieś tubki, więc nie wiem, dlaczego w ogóle, w ogóle się za to biorą. Są poważniejsze sprawy, takie jak na przykład skutki po, po, po tej, po tej powodzi, co było. E, tak, nie wiem, skutki powodzi, czy nie wiem, pff, czy na przykład, chociaż nie, jedyn, jedynie, co, jedynie z tych informacji bieżących, co znam, to tylko skutki powodzi, tak. Są inne tematy, które są trochę ważniejsze, więc nie rozumiem, jaki ma sens w ogóle, nie wiem, jaki ma sens skupiania się na, na tych nieszczęsnych tubkach. Na tych nieszczęsnych tubkach. To jest raz. Dwa jest taka, dwa jest taka, że e, dwa jest taka, moi drodzy, że powtarza, po, po, historia zatacz, zatoczyła koło, bo niedawno, bo niedawno wprowadzili właśnie w to, że, że napoje energetyzujące tam po, energetyczne, energetyczne, tak, e, że można, że można kupować od osiemnastego roku życia, ale to chyba powyżej jakiegoś tam limitu. Powyżej jakiegoś tam limitu. Zresztą już dokładnie pamiętam, ale, ale z tego co słyszałem, to właśnie ta reguła obowiązuje właśnie, że jeżeli taki napój ala dajmy na energetyzującym ma w sobie tą taurynę, ale powyżej jakiegoś limitu. W ogóle, w ogóle też nie wiem, dla, po co teraz zajmować się tymi alkotubkami, że są inne ważniejsze rzeczy. Są ważniejsze rzeczy teraz niż te alkotubki, tak? Można, owszem, można zająć się tymi alkotubkami, ale dopiero, dopiero później, tak? Teraz są ważniejsze rzeczy, tak jak mówiłem, skutki powodzi, nie wiem, e, nie wiem, kryzys demograficzny i tak dalej, tak? Myślę, myślę, moi drodzy, że to, to są ważne tematy, przynajmniej na ten moment. Te sprawa alkotubek może przejść na jakiś następny etap, a nie teraz nagle wszyscy się zajmują po chyba po ponad roku, bo to podobno został wprowadzony w dwa tysiące dwudziestym trzecim, jeśli dobrze, jeśli dobrze przeczytałem. I naprawdę są ważniejsze naprawdę sprawy do zajmowania się niż te nieszczęsne alkotubki.